Czy kiedykolwiek zdałeś sobie sprawę z trudnych prawd dotyczących starzenia się, z którymi większość seniorów nie zmierzy się, dopóki nie będzie za późno? To te, które oddzielają tych, którzy żyją w pokoju i z celem, od tych, którzy spędzają swoje późniejsze lata utkwieni w żalu, samotności i goryczy. Starzenie się to nie tylko liczba świeczek na torcie. Chodzi o to, jak twój umysł, nawyki i wybory ewoluują z czasem. Zbyt wiele osób dociera do lat siedemdziesiątych lub osiemdziesiątych, wciąż kurczowo trzymając się iluzji, które cicho kradną ich radość. W tym filmie odkryjemy pięć prawd o starzeniu się, które każdy senior powinien znać, jeśli chce spędzić swoje późniejsze lata z jasnością, pokojem i spełnieniem. To są realia, których nikt ci nie mówi. Ale gdy je zrozumiesz, twoja perspektywa na starzenie się i życie same w sobie się zmieni. Każda prawda odsłania coś głębszego o ludzkim doświadczeniu, jak myślimy, jak kochamy i jak adaptujemy się, gdy czas zaczyna odbierać nam rzeczy. Ale oto piękno. Możesz nauczyć się tych lekcji już teraz, nie czekając na ból, by nauczył cię ich w trudny sposób. Więc zostań z nami do końca, bo odkryjesz, jak zaakceptowanie tych prawd nie sprawia, że życie staje się cięższe. Sprawia, że staje się lżejsze. Daje ci wolność, mądrość i cichą siłę, która przychodzi tylko wtedy, gdy przestajesz walczyć z czasem i zaczynasz iść z nim. Teraz rozpocznijmy. Prawda pierwsza. Prawda o czasie i tym, jak cicho zmienia twoje priorytety. Jedną z pierwszych prawd o starzeniu się, której większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, dopóki nie będzie za późno, jest to, że czas nie tylko mija. Przekształca to, co dla ciebie najważniejsze. Kiedy jesteś młodszy, goniłeś za osiągnięciami, pieniędzmi, aprobatą i celami, które wydają się pilne. Ale po siedemdziesiątym roku życia zaczynasz dostrzegać, że większość tych rzeczy była chwilowymi rozpraszaczami, a nie źródłami trwałego pokoju. Czas ma sposób na odebranie wszystkiego, co nie jest konieczne. Zaczynasz zauważać, że nie potrzebujesz tak wielu rzeczy jak wcześniej, że nie pragniesz już tego samego rodzaju uznania i że nawet twoje ambicje stają się łagodniejsze i bardziej refleksyjne. To nie jest słabość, to mądrość. To naturalny proces twojej duszy, polegający na uporządkowaniu, przesunięciu z ilości na jakość. Ale tutaj wielu seniorów utknęło. Wciąż oceniają swoje życie według złych wskaźników. Patrzą na to, co stracili, zamiast na to, co zyskali.
Porównują swoją obecną energię z przeszłym wigorem, zapominając, że mądrość i obecność są warte znacznie więcej niż szybkość czy sukces. To już nie chodzi o bieganie w wyścigu, chodzi o cieszenie się widokiem. Gdy rozumiesz czas głęboko, staje się on twoim sojusznikiem, a nie wrogiem. Uczy cię, że pokój płynie z harmonii, a nie z gromadzenia. Wolniejsze życie może być bogatsze, ale tylko jeśli przestaniesz walczyć z rytmem czasu i zaczniesz iść z nim. Pomyśl o tym jak o rzece. W młodości wiosłujesz szybko, próbując gdzieś dotrzeć, ale w miarę starzenia się zaczynasz dostrzegać, że prąd prowadził cię przez cały ten czas. Prawdziwa radość przychodzi, gdy przestajesz tak mocno wiosłować i zaczynasz dostrzegać piękno wzdłuż brzegów. Ludzi, których kochasz, wspomnienia, które stworzyłeś i ciche zadowolenie z po prostu bycia tutaj. Prawda o czasie nie jest taka, że kradnie twoje życie. Ujawnia je. Im bardziej się mu opierasz, tym więcej bólu odczuwasz. Im bardziej je przyjmujesz, tym stajesz się wolniejszy. Gdy w końcu przestajesz mówić chciałbym być młodszy i zaczynasz mówić tam, jestem wdzięczny, że dotarłem aż tutaj, to wtedy starzenie się przestaje być odczuwane jako strata i zaczyna być odczuwane jako odrodzenie. Prawda druga. Prawda o relacjach i niezależności emocjonalnej. W miarę starzenia się, jedną z najtrudniejszych prawd do zaakceptowania jest to, że ludzie się oddalają. Czasami z wyboru, czasami przez naturalny bieg życia. Przyjaciele odchodzą, rodziny się przeprowadzają, dzieci stają się zajęte, a krąg, który kiedyś wydawał się pełny, zaczyna się kurczyć. Wielu seniorów odczuwa to jak emocjonalne trzęsienie ziemi, ponieważ przez większość naszego życia połączenia definiują to, kim jesteśmy. Ale oto głębsza prawda. Starzenie się uczy cię, że pokój nie pochodzi z liczby ludzi wokół ciebie, ale z tego, jak głęboko znasz siebie, stojąc samotnie. Większość ludzi spędza pierwsze sześćdziesiąt lub siedemdziesiąt lat, polegając na innych dla emocjonalnej walidacji, małżonkach, dzieciach, współpracownikach czy przyjaciołach. Aż pewnego dnia telefony milkną, dom staje się cichy i zostajesz twarzą w twarz z samym sobą. Dla wielu ta chwila wydaje się nie do zniesienia. Ale dla tych, którzy rozumieją tę prawdę, staje się to wyzwalające. To moment, gdy uczysz się kotwiczyć swoje szczęście wewnętrznie, a nie zewnętrznie. Niezależność emocjonalna nie oznacza, że przestajesz kochać innych. To oznacza, że przestajesz polegać na nich, aby czuć się całym.
Zaczynasz znajdować komfort w ciszy, radość w samotności i pewność siebie we własnym towarzystwie. Uświadamiasz sobie, że bycie samym nie jest tym samym, co bycie samotnym. To w tych cichych godzinach odkrywasz zapomniane pasje, reflektujesz nad swoją życiową podróżą i łączysz się z własną duszą w sposób, który był niemożliwy, gdy życie było hałaśliwe i tłoczne. Pomyśl o tym w ten sposób. Niezależność emocjonalna jest jak wzmacnianie fundamentu domu. Gdy nadejdą burze, i na pewno nadejdą, struktura nie zapadnie się, ponieważ nie polega już wyłącznie na zewnętrznych ścianach. Zbudowałeś wewnętrzną podstawę, która stoi mocno, niezależnie od tego, kto zostaje lub odchodzi. Naturalne jest tęsknić za ludźmi. To ludzki odruch pragnąć, aby wszystko było jak dawniej. Ale kiedy nauczysz się swobodnie siedzieć ze sobą, gdy możesz napełnić swoją przestrzeń celem i wdzięcznością, wtedy zyskujesz rodzaj wolności, którego nawet młodość nie jest w stanie kupić. To nie chodzi o izolację, chodzi o niezależność emocjonalną serca. To dojrzałość emocjonalna, która przekształca starzenie się z lęku w moc. Ponieważ gdy wiesz, że twój spokój zależy tylko od ciebie, żadna zmiana nie może go odebrać. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, napisz numer dwa poniżej, aby dać mi znać, że jesteś tutaj. A jeśli jeszcze się nie subskrybowałeś, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć dobrą treść, aby informować i inspirować Cię. Teraz przejdźmy dalej. Prawda trzecia. Prawda o zdrowiu i iluzji kontroli. Kolejną prawdą, którą większość seniorów ma trudność zaakceptować, jest to, że starzenie się osłabia ciało, niezależnie od tego, jak bardzo się starasz. Możesz dobrze się odżywiać, regularnie ćwiczyć i przestrzegać wszystkich zasad zdrowotnych. Ale prędzej czy później twoje ciało zaczyna szeptać, a potem krzyczeć, że się zmienia. Wiele starszych osób popełnia błąd, traktując to jako osobistą porażkę, jakby coś zrobili źle. Ale starzenie się to nie kara, to dowód, że żyłeś. Ludzkie ciało nigdy nie było zaprojektowane na wieczność. To niezwykła powłoka, która ma cię prowadzić przez rozdziały twojego życia. Ale każdy rozdział zostawia swój ślad. Bóle, wolniejsze kroki, mięśnie stają się delikatniejsze. Nie są to oznaki słabości, ale przetrwania. Każda blizna, każda zmarszczka, każdy siwy włos to sposób, w jaki twoje ciało mówi: przeszedłem przez burzę i wciąż tu jestem.
Ale zaprzeczenie prowadzi do cierpienia. Osoby, które cierpią najwięcej w późniejszym życiu, to te, które wciąż walczą z rzeczywistością. Zamiast współpracować, kurczowo trzymają się swojego młodszego dziecka ja, próbując biegać te same mile lub podnosić te same ciężary, co dziesięciolecia temu, odmawiając przystosowania się. W ten sposób powodują frustrację, ba nawet kontuzję. Z drugiej strony ci, którzy rozumieją, że zdrowie w późniejszych latach to harmonia, a nie perfekcja, znajdują głęboki spokój. Prawdziwe zdrowie po siedemdziesiątym roku życia nie polega na ściganiu młodości, polega na ochronie witalności. To chodzenie nieco wolniej, ale dłużej, jedzenie nie po to, aby dobrze wyglądać, ale aby czuć się dobrze. Głębokie spanie, pełne oddychanie i dbanie o ciało, które masz, a nie opłakiwanie tego, które miałeś. Chodzi o szanowanie tego, co twoje ciało może nadal robić, jednocześnie delikatnie pozwalając odejść temu, czego nie może. Jest coś głęboko duchowego w tej akceptacji. Gdy przestajesz wymagać od swojego ciała dokonywania cudów, a zamiast tego traktujesz je jak najstarszego, najbardziej lojalnego przyjaciela, życie staje się lżejsze. Wdzięczność zastępuje resentiment. Pielęgnowanie samego siebie staje się aktem miłości, a nie strachu. Pewien mężczyzna o imieniu Harold, lat osiemdziesiąt trzy, kiedyś powiedział: Przestałem próbować być tym, kim byłem w wieku czterdziestu lat i zacząłem być wdzięczny, że wciąż mogę iść do parku. Ta prosta zmiana w sposobie myślenia zmieniła wszystko dla niego. Nie utracił energii, zyskał spokój. Zrozumiał, że choć ciało może zwolnić, serce i umysł mogą wciąż rosnąć w siłę z każdym dniem. Prawda o zdrowiu brzmi: kontrola to iluzja, ale opieka to nie. Nie możesz zatrzymać czasu, ale możesz wybrać, jak go przyjmujesz. Gdy traktujesz swoje ciało z życzliwością zamiast krytyką, odkryjesz, że starzenie się nie odbiera ci siły, po prostu uczy cię nowego rodzaju siły. Prawda czwarta. Prawda o celu i ciche niebezpieczeństwo emerytury. Jedną z najbardziej niedocenianych prawd o starzeniu się jest to, że koniec pracy często wydaje się końcem celu. Przez dziesięciolecia twoje poczucie tożsamości jest związane z tym, co robisz, twoją karierą, rolą, użytecznością. Aż pewnego dnia to się kończy. Budzisz się z miejscem, gdzie nie musisz być, bez terminów i bez nikogo, kto oczekuje od ciebie czegokolwiek. Przez jakiś czas wydaje się to uwalniające, ale powoli zaczyna narastać cicha pustka.
To dlatego, że cel to nie tylko coś, co miałeś, to coś, czego ludzki duch zawsze potrzebuje. Wiele osób myśli, że emerytura to meta, ale w rzeczywistości to nowy początek, do którego niewielu przygotowuje się emocjonalnie. Powód, dla którego tak wiele seniorów popada w depresję lub apatię, nie jest w tym, że są zmęczeni, ale dlatego, że przestają czuć się potrzebni. Ciało zwalnia, tak, ale umysł wciąż pragnie sensu. Gdy przestajesz używać swoich talentów, gdy przestajesz wnosić coś do życia, to zaczynasz czuć, że życie staje się mniejsze. Cel nie musi wyglądać wspaniale. Nie musisz zakładać fundacji ani wolontariować przez dwadzieścia godzin w tygodniu. Cel można znaleźć w najmniejszych czynach. Mentoring młodszego sąsiada, nauczanie wnuków gotowania, spisywanie swoich wspomnień, dbanie o ogród, a nawet uśmiechanie się do osoby, która dostarcza twoją pocztę. Każdy akt dawania, bez względu na to, jak mały, mówi twojemu umysłowi, że wciąż jesteś ważny, a to uczucie podtrzymuje twojego ducha przy życiu. Badania wykazały, że osoby, które zachowują poczucie celu po przejściu na emeryturę, żyją dłużej, myślą bystrzej i szybciej wracają do zdrowia po chorobie. To nie tylko psychologia, to biologia. Cel wspiera twój system odpornościowy, wzmacnia twoje serce i utrzymuje twój mózg w gotowości. Przyczyna jest prosta. Ludzkie ciało kwitnie, gdy ma coś, na co czeka. Ale oto błąd, który większość ludzi popełnia. Wciąż szukają swojego starego celu, zamiast pozwolić kształtować się nowemu. Może nie jesteś już żywicielem rodziny, ale możesz być opowiadaczem historii. Może nie prowadzisz firmy, ale możesz prowadzić tych, którzy to robią. Może nie przewodniczysz spotkaniom, ale możesz przewodzić przykładem przez cierpliwość, życzliwość i mądrość. Starzenie się z wdziękiem oznacza przesunięcie swojego poczucia celu z wydajności na obecność. Nie musisz już udowadniać swojej wartości. Musisz tylko ją wyrażać. Kiedy każdego dnia zadajesz sobie pytania, kogo mogę dziś pomóc lub co mogę poprawić w małym aspekcie dzisiaj, życie natychmiast staje się większe. Cel daje ci powód, aby wstać, powód, aby się uśmiechnąć i powód, aby wciąż się rozwijać. Bez tego czas staje się ciężki, ale z nim nawet najprostsze dni niosą ze sobą cichą radość. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, napisz numer cztery poniżej.
aby dać mi znać, że jesteś tutaj. A jeśli jeszcze się nie subskrybowałeś, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć dobrą treść, aby informować i inspirować Cię. Teraz przejdźmy dalej. Prawda piąta. Prawda o akceptacji i emocjonalnej wolności. Ostatnia prawda o starzeniu się jest również najtrudniejsza do życia. Akceptacja to nie rezygnacja, to dorastanie. Po siedemdziesiątym roku życia życie staje się mistrzowską lekcją w odpuszczaniu. Zaczynasz zdawać sobie sprawę, że pokój nie pochodzi z zmiany wszystkiego wokół ciebie, ale z zmiany tego, jak na to reagujesz. Bóle, straty, wspomnienia nie znikają, ale twoja relacja z nimi może całkowicie się przekształcić. Wiele osób myli akceptację z poddaniem się. Myślą, jeśli zaakceptuję rzeczy takimi, jakie są, po prostu się poddaję. Ale prawdziwa akceptacja jest przeciwieństwem porażki. To moc. To moment, w którym przestajesz marnować energię na walkę z tym, czego nie możesz kontrolować i zaczynasz używać tej energii, aby pielęgnować to, co możesz. To mówienie, to jest moje życie ze wszystkimi jego bliznami, lekcjami i pięknem i będę je w pełni przeżywać. Akceptacja daje ci wolność w każdej dziedzinie. Kiedy przestajesz opierać się przeszłości, znajdujesz pokój. Kiedy przestajesz bać się przyszłości, znajdujesz obecność. A gdy przestajesz oceniać teraźniejszość, znajdujesz wdzięczność. Zaczynasz dostrzegać, że nawet wyzwania starości, wolniejsze tempo, mniejszy krąg, ciche dni, mają swój własny święty rytm. Pomyśl o tym w ten sposób. Życie jest jak książka, którą pisałeś przez dziesięciolecia. W pewnym momencie opowieść zaczyna zwalniać. Jest mniej nowych postaci, mniej niespodzianek, ale więcej głębi, więcej znaczenia w każdym zdaniu. Celem nie jest przepisywanie historii, chodzi o ponowne przeczytanie jej z uznaniem dla każdego rozdziału, który doprowadził cię tutaj. Najbardziej spokojni seniorzy to nie ci, którzy unikali bólu, ale ci, którzy zawarli z nim pokój. Przestali pytać, dlaczego to mi się przydarzyło? I zaczęli mówić, czego mnie to nauczyło?
Ta zmiana z resentimentu na refleksję przekształca cierpienie w mądrość. Akceptacja nie oznacza, że przestajesz marzyć. Po prostu oznacza, że twoje marzenia stają się lżejsze. Marzysz o pokoju zamiast o perfekcji. Marzysz o połączeniach zamiast kontroli. Przestajesz gonić to, co się ulatnia i zaczynasz pielęgnować to, co wieczne. Miłość, śmiech, życzliwość i wewnętrzny spokój. Prawda jest taka, że nie starzejesz się w nieszczęściu. Starzejesz się w sens, jeśli tylko na to pozwolisz. A drzwi do tego sensu to akceptacja. Ponieważ gdy przestajesz próbować przepisania czasu, w końcu zaczynasz w nim żyć. Zaczynasz dostrzegać małe radości, które zawsze tam były. Dźwięk ptaków o poranku, ciepło słońca na twoich dłoniach, uczucie, że wciąż jesteś żywy i wdzięczny za to. To właśnie oznacza starzenie się z wdziękiem. Nie chodzi o udawanie, że wszystko jest w porządku. Chodzi o to, że nawet jeśli nie jest, ty będziesz. Ostateczne myśli. Zanim zakończymy ten film, poświęć chwilę na refleksję nad pięcioma prawdami, które dziś zbadaliśmy. Która z nich najbardziej do ciebie przemówiła? Czy to czas, relacje, zdrowie, cel czy akceptacja? Zrozumienie tych prawd to nie tylko przetrwanie starego wieku, to jego opanowanie. Starzenie się nie jest karą, to przywilej, który jest odmawiany wielu. Każda zmarszczka to historia. Każdy siwy włos to zwycięstwo. Każdy wschód słońca, który widzisz, to kolejna szansa, aby stać się mądrzejszym, łagodniejszym i wolniejszym. Gdy przestajesz walczyć z naturalnym biegiem czasu i zaczynasz dostosowywać się do niego, starzenie się staje się mniej o stracie, a więcej o pełnym stawaniu się sobą. Dlatego dzisiaj wybierz wdzięczność zamiast żalu, obecność zamiast porównań i pokój zamiast perfekcji. Życie, które masz teraz, wciąż należy do ciebie, aby je kształtować. Jedna myśl, jeden nawyk, jeden mały akt miłości na raz. Dziękuję, że dołączyłeś do nas dzisiaj. Chcielibyśmy usłyszeć od ciebie. Zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, którą dzisiaj się nauczyłeś i jak zamierzasz to wykorzystać w swoim życiu. Twoje myśli są dla nas ważne, więc nie wahaj się ich podzielić. Czytanie Twoich komentarzy daje nam wielką motywację i wsparcie. Jeśli podobał Ci się ten film i uznałeś go za pomocny, prosimy o polubienie, subskrypcję i udostępnienie. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć dobrą treść, aby informować i inspirować Cię. Dziękuję za oglądanie i z niecierpliwością czekamy na zobaczenie Cię w następnym filmie.